Są takie momenty w życiu człowieka, kiedy burza nie dzieje się wokół niego, ale w nim samym. Kiedy człowiek wstaje rano i czuje ciężar w sercu, którego nie umie nazwać. Kiedy myśli uciekają w stronę wspomnień, które bolą bardziej niż chcielibyśmy przyznać. Kiedy w środku istnieje jakiś niepokój, którego nie potrafimy zatrzymać, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda w porządku. To właśnie wtedy najbardziej potrzebujemy Jezusa Miłosiernego, tego, który zna każde ludzkie serce, rozumie każdy ból, pamięta każdą łzę i przyjmuje nas nawet wtedy, kiedy nie potrafimy przyjąć samych siebie. On powiedział: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Ten pokój nie jest zwykłą ulgą, którą daje kilka minut odpoczynku. To pokój, który wchodzi głęboko w rany człowieka, tam, gdzie nikt inny nie ma dostępu. Pokój, który odbudowuje to, co w nas zostało zniszczone. Pokój, który koi pamięć, uzdrawia emocje i pozwala wreszcie oddychać bez lęku. Jezus miłosierny zna rany, które noszą ludzie, dawne zranienia, niespełnione marzenia, zdrady, niesprawiedliwość, strach o jutro, ból po stracie, konflikty rodzinne, trudne słowa, których nie da się cofnąć, gniew, który zjada od środka i wspomnienia, które nie pozwalają ruszyć dalej. Dlatego ta modlitwa jest zaproszeniem, aby oddać Jezusowi to wszystko, co odbiera wewnętrzną równowagę. To prośba o pokój, którego świat nie potrafi dać. Pokój, który jest Jego darem, Jego łaską, Jego dotykiem. Dziś pozwolimy Mu wejść do naszego wnętrza. W każdą ranę, każdą trudność, każdy smutek, każdy strach i każdy chaos, aby On sam mógł powiedzieć: pokój Tobie. Kropka. Modlitwa do Jezusa Miłosiernego o pokój serca, uzdrowienie wewnętrzne i uwolnienie od ciężarów. Jezu miłosierny, przychodzę dziś do Ciebie taki, jaki jestem, z całym moim lękiem, z całym moim niepokojem, z ranami, których nikt nie widzi i z ciężarami, których nikt nie dźwiga oprócz mnie. Przychodzę, bo wierzę, że tylko Ty możesz dać mi pokój, którego tak bardzo potrzebuje moje serce.
Jezu, dotknij moich wspomnień, tych, które wciąż bolą. Uzdrów to, czego nie potrafię już unieść. Oddaję Ci każdy moment, w którym poczułem się zdradzony, opuszczony, niezrozumiany. Oddaję Ci te chwile, w których moje serce pękło w ciszy i nikt tego nie zauważył. Panie, Ty wiesz, jakie są moje niewypowiedziane troski. Znieś moje zranienia, które noszę jak ciężkie kamienie. Proszę, zdejmij ze mnie ten ciężar. Wejdź w moje rany i napełnij je Twoim światłem. Jezu miłosierny, uwolnij mnie od gniewu, od złości, od urazy, od bólu, który wciąż wraca. Uczyń moje serce wolnym, aby mogło kochać, wybaczać, ufać na nowo i iść naprzód bez strachu. Panie, proszę Cię także o uzdrowienie moich emocji. Uspokój moje myśli, które tak często krążą wokół tego, co mnie zraniło. Wycisz ten wewnętrzny chaos, który odbiera siły i radość. Jezu, Ty jesteś Panem pokoju. Niech Twoje światło przeniknie każdy zakamarek mojej duszy. Niech Twoje miłosierdzie przyniesie mi oddech wolności. Niech Twoja obecność stanie się dla mnie schronieniem, bezpiecznym miejscem i uzdrawiającym objęciem. Oddaję Ci też moją przyszłość, abyś ją prowadził tak, jak potrafisz najlepiej. Oddaję Ci moje życie, abyś je uporządkował. Oddaję Ci moje serce, abyś je uzdrowił. Oddaję Ci moje myśli, abyś dał im pokój. Oddaję Ci moje emocje, abyś je wyciszył. Jezu miłosierny, proszę, wypełnij mnie Twoją łagodnością, Twoją czułością, Twoją obecnością, która wprowadza harmonię tam, gdzie aż do dziś był tylko chaos. Bądź moim pokojem, bądź moim uzdrowieniem, bądź moją siłą, bądź moją drogą, bądź moim światłem, które prowadzi przez każdy mrok. Napisz w komentarzu, o jaki pokój prosisz Jezusa Miłosiernego w swoim sercu, abyśmy mogli objęcić się wspólną modlitwą. Jezu miłosierny, trwam w tej modlitwie z pragnieniem, aby Twoje światło weszło jeszcze głębiej w moje serce, w moje rany, w moje słabości, w to wszystko, czego nie umiem naprawić sam. Oddaję Ci także te części mojego życia, których się wstydzę, których nie rozumiem, których nie potrafię uporządkować. Wejdź, Panie, w moje niedoskonałości. Nie po to, by mnie osądzać, ale by mnie uzdrowić. Bo tylko Ty potrafisz kochać człowieka, nawet wtedy, gdy on nie potrafi kochać siebie.
Jezu, w Twoje ręce kładę wszystkie moje lęki. Lęk o dni, które nadejdą. Lęk o zdrowie. Lęk o rodzinę. Lęk o pracę. Lęk o to, czy sobie poradzę. Zabierz ze mnie ciężar, który sprawia, że serce bije z niepokojem. Napełnij je Twoją obecnością, która niesie spokój większy niż jakakolwiek ludzka obietnica. Oddaję Ci także mój gniew, ten, który pojawia się w chwilach zranienia. Panie, przemieniaj mój gniew w łagodność, urazę w przebaczenie, a ból w wolność. Proszę, abyś pomógł mi zostawić za sobą to, co trzyma mnie przy przeszłości i nie pozwala iść w stronę Twojego światła. Oddaję Ci moje traumy, te dawne i te nowe. Proszę, dotknij miejsc, do których nie mam odwagi wracać. Wypełnij je Twoim miłosierdziem, które odbudowuje człowieka od środka. Jezu, Ty jesteś Bogiem, który nie naprawia powierzchownie. Ty uzdrawiasz głęboko, w sposób, którego nie potrafi dokonać nikt inny. Dlatego otwieram Ci moje serce i proszę, usuń z niego wszystko, co przeszkadza mi w życiu, kochaniu i przebaczaniu. Jezu miłosierny, proszę również o pokój w moim domu. Wejdź w moje relacje, te, które są kruche, te, które są napięte, te, które potrzebują Twojego dotyku. Uczyń je miejscem, gdzie króluje szacunek, łagodność, zaufanie i ciche dobro. Panie, w Twoje miłosierdzie oddaję tych, którzy mnie zranili. Nie po to, by usprawiedliwiać ich czyny, ale by uwolnić moje serce z ciężaru, który nie pozwala mi żyć w pokoju. Daj mi siłę powiedzieć: Jezu, Ty zajmij się tym. Daj mi odwagę, aby zamknąć drzwi przeszłości i zaufać, że Twoje światło prowadzi mnie do nowego życia. Jezu, proszę Cię jeszcze raz, z całą prostotą i pokorą, wprowadź pokój w moje serce. Pokój, który nie zależy od okoliczności, od pogody, od ludzi, od wyników, ale od Twojej obecności. Niech Twoje miłosierdzie otuli mnie jak ciepły płaszcz. Niech Twoja łaska przyniesie mi nowy początek. Niech Twoje spojrzenie uzdrowi moje wnętrze. Jezu, Ty jesteś moim pokojem. Jezu, Ty jesteś moją siłą. Jezu, Ty jesteś moim światłem. Jezu, Ty jesteś odpowiedzią na każdy niepokój. Dlatego oddaję Ci wszystko. Całe moje życie, całą moją przeszłość, moją teraźniejszość i przyszłość, którą znasz tylko Ty. Pokój serca nie zaczyna się wtedy, kiedy wszystkie problemy się skończą, ani wtedy, kiedy wszystko w życiu zacznie układać się idealnie. Tak naprawdę pokój zaczyna się wtedy, kiedy człowiek decyduje się oddać kontrolę Jezusowi, kiedy przyznaje, że nie musi już dźwigać wszystkiego sam, że nie musi walczyć w samotności, że nie musi ukrywać swoich ran. Pokój zaczyna się w chwili, kiedy pozwalamy Jezusowi dotknąć miejsc, które nas bolą, i wejść tam, gdzie my boimy się wejść. Pokój serca rodzi się, gdy człowiek odkrywa, że Jezus nie odrzuca, nie ocenia, nie zawodzi, że On naprawdę prowadzi z łagodnością i miłością, większą niż wszystko, co człowiek mógłby sobie wyobrazić. Kiedy powierzamy swoje serce Jezusowi Miłosiernemu, nie tylko prosimy o uzdrowienie, my otwieramy się na nie. Jego pokój nie jest ucieczką od problemów, ale siłą do ich przejścia. Jego miłosierdzie nie jest uspokojeniem chwilowym, ale przemianą, która trwa. Kto oddaje Jezusowi swoje rany, ten zaczyna żyć inaczej, spokojniej, głębiej, mądrzej, odważniej, bo wtedy serce przestaje być polem walki, a staje się miejscem Jego obecności. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zapraszam Cię, abyś zasubskrybował kanał Światło Modlitwy, abyśmy mogli codziennie modlić się razem i wspólnie budować przestrzeń pokoju, wiary i nadziei. Udostępnij ten film komuś, kto dziś potrzebuje poczuć pokój w sercu. Niech światło Jezusa Miłosiernego dotrze tam, gdzie panuje niepokój. Niech Jego pokój będzie Twoim pokojem. Amen.